Ej, jak się wyjebiesz, to zobacz czat, staw.
Alaj celu głupi.
Ej, dobry nowy gościk ogólnie.
Hydra śmieciu jebany,
Taki kurwa niewykrywalny.
Hydra, ale co śmieciu, co śmieciu, co ci zrobiłem?
Wypierdalaj.
Leżysz, frajerze jebany. Dresy, sterydy, plikek numery.
Kolego!
Kurtka, koksy, kurwy z roksy, WWA, wszystko full opcji.
Leżę kurwa w pierwszym. Ja idę ich wyjebać.
Koksy, kurwy z roksy, WWA, wszystko full opcji.
Wychodzę na ulicę, ciekawy jutra. Pewny krok, nie dopyta furtka. Szybki bieg, nikt tu nie
Więc idę się ich wyjebać, szybko daj mi.
Słabiutko, słabiutko.
Siema,
Światła miasta.
Charakter.
A co ty szczekasz, psie jebany?
No bo chłop musi latać odjebany, kurwa, bo rąk nie ma pedał.
Hydra lata odjebany, o kurwa, to grubo.
Z tej strony biegnie, dwóch z tamtej strony biegnie.
No to zajebiście pobieg back.
No body. Jaki pierdolony
Lewo, cały czas, biegnijcie, biegnijcie te
Co wy się wpierdalacie?
A że bez propów, że bez propów? Bez propów? Aha, aha. Aha, aha.